Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w wielkanocną sobotę. To jest ten dzień, w którym jeździ się święcić koszyczki. Może nie tyle koszyczki, ale to, co tam zebraliście w koszyczkach, żeby poświęcić, żeby sobie jutro na śniadanko zjeść. No a ja dzisiaj wybieram się do Prądnika Korzkiewskiego, do kapliczki w Prądniku Korzkiewskim dokładniej. Tam od lat organizowane jest takie motoświęcenie, na które jeżdżę już od dwa tysiące piątego roku, czyli bez mała, jakby nie liczyć, od osiemnastu lat. No, czasami zdarza się, że pogoda jest kiepska, tak jak widzicie dzisiaj, jest zimno w granicach czterech stopni, asfalt jest jeszcze mokry. Przedwczoraj waliło śniegiem niemiłosiernie. No ale stwierdziłem, że w tym roku, że w tym roku jednak będę chciał jechać na to święcenie, dlatego że ostatnio też, też mnie nie było, już nie pamiętam z jakich przyczyn, czy też chyba pogoda była kiepska, albo padało, waliło żabami, albo też było zimno. No więc w tym roku, jak jest tylko zimno, a nie pada, stwierdziłem, że jadę. No niestety wyjechałem sobie troszeczkę późno z domu, więc dlatego wskakuję na autostradę. Ale nie będę pędził tutaj sto czterdzieści, no nie, derką, nie. Stóweczka maksymalnie, sto dziesięć. Jestem już w Krakowie, dokładnie w Nowej Hucie. Temperatura, popatrzcie, cztery i sześć stopnia Celsjusza. No zbyt ciepło, nie jest. Wydawało mi się, że w Bochni było cieplej trochę. No ale być może to dlatego, że trochę mnie po tej autostradzie tutaj przewiało. To jestem ciekaw, czy inni motocykliści dalej jeżdżą do Prądnika Korzkiewskiego na święconkę. Czy będę dzisiaj tylko sam? Jeden. Trochę głupio by wyszło, nie? <laughs> Mi ktoś powie, że grzane manetki w taką pogodę nie robią roboty. To jest wybawienie dla dłoni, dla rąk. Są jakieś motorki. Dojechałem już na miejsce, fryzurę mam tragiczną, jak widać. E, święconka zaraz się e, rozpocznie, jak widzicie tam za mną już e, koszyczki są przygotowane. E, no dzisiaj frekwencja, jeśli chodzi o motocyklistów, nie jest e, największa i jakoś specjalnie mnie to nie dziwi, dlatego że temperatura jest, no, e, można powiedzieć, mało zachęcająca, ale kilkoro śmiałków przyjechało. Tak więc popatrzcie, możecie też e, zobaczyć, jak wyglądają sprzęty niektórych osób. Popatrzcie, jaka wypasiona Honda N T tysiąc sto, którą miałem kiedyś przyjemność e, testować e, w Hiszpanii. Widzicie, tutaj znajduje się wszystko, co chyba Było tylko dostępne do tego motocykla. Mamy gmole, mamy jakieś dodatkowe deflektory w różnych postaciach. Tutaj mamy uchwytów dziesięć tysięcy. Oczywiście e, brak sprzęgła, to znaczy, że mamy skrzynię automatyczną dwusprzęgłową. E, tutaj podnóżki jakieś, no powiem wam, że kanapa akcesoryjna. No fajnie, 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 fajny ten motocykl. Tutaj jakieś pićku, tu jakieś inne rzeczy. Ciekawe, ciekawe kto tym przyjechał. No a z tyłu mamy Hondę N C siedemset pięćdziesiąt X. Jaka malutka, niziutka, fajna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani też święci?
Pewnie, oczywiście, S P B Kościół.
Super. <laughs> I tutaj ekipa na czoperkach też przyjechali, chyba z niedaleka, bo to tak jak rozmawiałem z nimi przed chwilą, no to pogoda też e, taka dosyć kiepska. E, no i to jak widać po rejestracjach z Krakowa. A, widać, że chłopaki chyba jeżdżą dosyć dużo. No i tam jeszcze widziałem fazerkę, o ile się nie mylę. O właśnie, jest faza. E, fajny motocykl też, ale tu się dzieje. Proszę bardzo. Tu się dzieje.
Ale po to święcimy pokarmy, moi drodzy, aby sobie uświadomić, że pokarm jest darem i każdy posiłek powinniśmy rozpoczynać od modlitwy. I święcenie pokarmów ma nam to właśnie przypomnieć, że każdy pokarm jest darem.
Dzień dobry, witam.
No witam, witam panowie po miejscu. No witam jeszcze raz, jeszcze raz.
Witam, witam. Chciałem zapytać o ten piękny motocykl. Jak się sprawuje?
Super.
Super.
Relacja. Wiadomo, że ma kilka słabych takich punktów. Siedzenie fatalne było do wymiany.
Mhm.
Natomiast y, przekochany motor do jazdy. Na winklach włączasz sobie bieg i niech on się martwi, na którym biegu wjeżdżać.
Tak.
Naprawdę jest bardzo dobry. Parę rzeczy trzeba było poprzerabiać tutaj. Szyba, jak widać, jest przerobiona, bo tamta była fatalna.
Tak, widzę, widzę właśnie. No.
Drgała cały czas, ale resztę to każdy motor musi sobie dopasować do, do siebie.
Do siebie trochę, tak. O, jest i ksiądz Artur, tak?
O, to ja się boję, ja się boję.
Parę, parę słów może?
No nic, ja przede wszystkim się zawsze bardzo cieszę, jak widzę motocyklistów u nas tutaj w Prądniku na święceniu pokarmów. Naprawdę. To jest dla mnie wielka radość. A czasami rozmawiam jeszcze i mówią, a ja z Warszawy, ktoś tam był, a ktoś tam przyjechał z, z Wrocławia.
Dla nas jeszcze większa.
Ja mówię, o której pan wyjechał? Szósta, nie? Siódma.
Tak.
No niesamowite.
To pewnie byłoby więcej, gdyby nie, gdyby nie prognoza, prawda?
Tak, tak. No ale i tak się cieszę, cieszę się bardzo.
Dobrze, nie pada. Tak.
Tak.
Dobrze, że nie pada, bo wczoraj było gorzej.
Jakby padał, też byśmy przyjechali.
Pewnie.
Że ksiądz taką atmosferę tu robi, że naprawdę, no, aż grzechem byłoby nie przyjechać.
Ja się cieszę, naprawdę. I państwo nauczyli, panowie, żeście mnie nauczyli jeszcze jednej rzeczy. Ciągle to mówię.
Bo jak teraz jadę samochodem i widzę za sobą motocyklistę, to ładnie zjeżdżam na prawo.
O, no i...
I to jest.
A to...
Naprawdę.
<laughs>
Chyba nauczyliście mnie, bo ja tak kiedyś nie zwracałem na to uwagi. Nie to, żebym, żebym po prostu to lekceważył, złośliwie, tylko po prostu nie zwracałem uwagi.
No, złośliwie też, tak.
Nie wiedziałem, że to jest no, ważne po prostu, nie dla was, żebyście się gdzieś tam zmieścili.
Zmieścić. W środku to własne patenty jakieś, czy...
Tak, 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 tak.
A takie uchwyty, bo to widzę, że one na zewnątrz wychodzą, to też gdzieś można dostać, czy...
Tak, w tym Givi, to jest Givi sto dwadzieścia pięć.
Aha, okej.
W Defenderze. To jest dobre, bo poczekaj, ja sobie tu położę.
Proszę.
O, tutaj w podróży, tu trzymasz wszystkie dokumenty, paszporty, grubsze pieniążki i tak dalej, żeby było.
Jasne. Mhm.
Tu, tak, nie, na rzepę, na rzepę.
To jest przyklejone na stałe, czy... A, na rzepę. Aha, aha, dobra, dobra, super.
Wiesz, to jest fajne. Tutaj takie jakieś rękawice na przykład, jakieś pierdółka, takie coś. Yy, tutaj, no to to wiadomo, tu jest na ten, na, na y, Jetboila.
Aha, okej.
Wkłada się do tego, na kawusie, żeby było przymocowane tutaj.
Mhm. Mhm. Tak.
To wszystko też te, te uchwyty są takie do tego.
Super.
Tutaj to jest podnóżki, jak jadę dalej gdzieś, no mimo wszystko, żeby te nogi wyprostować.
Aha. Mhm.
Jednocześnie dodatkowa osłona jest. Tutaj wiadomo, musi, w jednym się mieści pokrowiec, w drugim przeciwdeszczówki. Tutaj blokady się mieszczą. To jest rewelacja, też chińskie. Zobacz, widzisz, na telefon.
Na telefon i widzę, że nawigacja jest jeszcze, nie?
No. No nawigację jeszcze nie podłączyłem, bo dopiero Tomek będzie mi podłączał.
Aha, aha, aha.
No to było rozkładane, w innym miejscu nie pasuje.
Mhm.
Było z trzech robione, yy, z tych, z trzech elementów składana była nawigacja.
Aha, aha. No widzę właśnie, że jest.
To znaczy i, te, i uchwyt jest od czegoś innego, to jest od czegoś innego, to jest od czegoś innego. Natomiast to jest bardzo dobre, bo do tej pory miałem tego gripa, ale nie pasowało mi, no bo ja mam trochę tam problem z rękoma i ciągle miałem możliwość, kłopot z ustawieniem właśnie tego.
Mhm. Tak, tak, tak.
Dokręcam, dziękuję. I to też jest składane z trzech uchwytów różnych.
I koniec.
To jest, pokazało się, zobacz, widzisz, tu, tu jest na kluczyk, że ci nikt tego nie zapieprzy.
Aha, okej. Tak, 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 tak.
To słabiutkie jest, bardzo słabo chroni przed tym, przed, yy, przed wiatrem.
Mhm.
W związku z tym trzeba było założyć to.
Aha, aha, to też widzę takie.
Bo jednak wieje bardzo.
Nie przeszkadza ten? Nie przeszkadza przy skręcie kierownicą?
Nie, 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 w ogóle, w ogóle.
Nie, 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 jest ten.
Wszystko idealnie jest.
Super.
Proste jest takie, no, z taki, no to jest tylko z takich nowinek, które jest. Reszta, no to już, już nie ma, no kufry to są właśnie. Tutaj na górę co jest, no to to musi być, bo jak jakieś zakupy się robi nieraz gdzieś na szybkiego coś do picia, tak, tak.
Tak, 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 tak. Ale nie, to mi się bardzo podoba. Ten patent z tą gumą i z tymi tutaj to jest ekstra, naprawdę.
Proste. Jak coś, wiesz, nieraz gdzieś położyć, złożyć czy coś, to trzeba sobie tylko kluczyk włożę, żebym nie zgubił.
Tak, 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 tak.
No jeszcze wiadomo, muszę ciutko coś tam poprzerabiać, to już, no to już moja druga wyprawa tym. W tamtym roku Stelvio zaliczyliśmy.
Całe dolomity, no to fajnie się, fajnie, cudownie się sprawdza.
A, a co było przed tym?
B M K.
G S?
Giesik.
G S-ik, nie?
Giesik był ładny, był, ale, ale niestety no, z powodów zdrowotnych trzeba było się pozbyć. Z tym miałem kłopoty już ze zmianą biegów i, i tutaj był problem i mogłoby to stanowić jakimś tam, jakieś tam zagrożenie dla zdrowia.
Aha, aha. No tu ta skrzynia robi robotę. Skrzynia jest super.
Rewelacja jest. Rewelacja jest. No z jednej strony dobrze, że nie zrobili wszystkiego, yy, bo
Automatycznego, tylko że można sobie tam, nie?
tak, tak, ale jednocześnie, że każdy do, ten motor dostosowuje do siebie.
Gmyrać.
No to jest cała frajda.
Tak.
Ubierać motor, kombinować z nim. To jest właśnie cała frajda. Miło było w takim razie.
Miło, miło było poznać.
Do zobaczenia również.
Wszystkiego dobrego. No i jak widzicie, nie byłem sam, co mnie bardzo cieszy. Parę osób było, więc fajnie, fajnie. No a tu taka malownicza ta kapliczka, więc naprawdę fajnie jest tutaj sobie podjechać. Ja jeszcze podjadę tu, zobaczymy co tam, co tam jest ciekawego, czy tutaj coś mamy, czy tu się da gdzieś jeszcze przejechać, wyjechać.